Cześć kochane, w dzisiejszym filmie nagramy sobie recenzję paletki nowej, którą mam. Będzie to paletka rozświetlaczy, przepiękna paletka firmy N Y X. I jest to ta paletka, którą mam tutaj i jakiś czas temu, jak ją kupiłam, to zapytałam Was na Instagramie właśnie, czy chcecie recenzję tej paletki i wiele z Was powiedziało, że koniecznie muszę taką recenzję nagrać, więc dzisiaj taki film sobie zrobimy. Ta paletka nazywa się Strobe of Genius Illuminating Palette, czyli po prostu paletka rozświetlaczy. Ja kiedyś chyba widziałam ją na, albo na Instagramie N Y Xa, albo gdzieś tam w sieci mi po prostu e, przemknęło jej zdjęcie i wydała mi się bardzo interesująca, zwłaszcza że teraz wiecie, palety e, rozświetlacze są mega popularne, Anastazja robi mnóstwo, teraz e, wydała kolejną paletkę, chyba nazywa się Moonlight Child, jakoś tak. E, I ja nie mam żadnej paletki rozświetlaczy, jeśli chodzi o Anastazję. E, zastanawiam się nad kupnem, ale szczerze mówiąc, jak mam wydać czterdzieści czy pięćdziesiąt funtów na paletkę, a na tą wydałam chyba piętnaście funtów, e, no to stwierdziłam, że wypróbuję tą i zobaczymy, jak ta się sprawdzi. I jeszcze jedna taka mała zapowiedź. Kupiłam też paletkę taką z, e, ze Sleeka. Zobaczcie, jaka jest przepiękna. Trochę Was może oślepiam, jeśli tak, to przepraszam, ale po prostu to opakowanie jest cudowne. E, I ta paletka, kupiłam ją może, nie wiem, ze trzy dni temu. Ta paletka również ma w sobie tylko rozświetlacz. Ok, jeśli chodzi o tą paletkę, to tak jak powiedziałam, kosztuje ona około piętnaście funtów, piętnaście pięćdziesiąt czy szesnaście funtów, coś w tych granicach. Wiem, że nie jest to najniższa cena, jeśli chodzi o paletkę drogeryjną, ale mamy tutaj naprawdę mnóstwo, zobaczcie, przepięknych rozświetlaczy. Ja jestem zachwycona. E, jak ją zobaczyłam już w drogerii tak na żywo i zobaczyłam, jak pięknie wyglądają i prezentują się te rozświetlacze, zrobiłam sobie szybko swatche, um, używając testera i po prostu zakochałam się w tych odcieniach. No zobaczcie, no to jest coś pięknego, no. E, dla fanki rozświetlaczy, którą zdecydowanie jestem, to jest po prostu niebo. E, tak jak możecie teraz zauważyć, nie mam na twarzy żadnego rozświetlacza, bo zrobiłem sobie takie pierwsze wrażenie. Oczywiście nie nałożę wszystkich odcieni naraz, ale zrobimy sobie swatche, więc zobaczymy. I znaczy ja już widziałam w drogerii, <laughs> ale i Wy zobaczycie, jak prezentują się swatche właśnie wszystkich odcieni. Oraz na mojej twarzy wypróbujemy któryś odcień, bądź może dwa pomieszamy, zobaczymy. Tak paletka prezentuje się z bliska. Otwieramy tutaj to wieczko i mamy tak, w górnym rzędzie mamy cztery rozświetlacze, takie troszkę bardziej kolorowe bym powiedziała, bo mamy taki e, piękny, złoty, wręcz taki żółty, żółto-złoty e, odcień, <laughs> żółto-złoty, tak powiedzmy, że, że może, mogę to tak określić. Kolejny odcień to jest takie E, taki troszkę brzoskwiniowy jakby. Kolejny odcień mógłby wydać się dziwny, bo jest to taki dosyć lawendowy odcień e, i mogłybyście pomyśleć, no gdzie taki rozświetlacz, ale ogólnie nie wiem, czy wiecie, pewnie większość z Was wie, e, że tego typu kolory, e, właśnie takie lawendowe, one rozświetlają. E, ogólnie jest mnóstwo też baz pod podkład, które właśnie mają taki kolor dla rozświetlenia, dla takiego ożywienia twarzy, więc myślę, że ten rozświetlacz naprawdę ma fajne przeznaczenie. No i tutaj czwarty odcień to jest taki typowy rose gold, typowe różowe złoto, przepiękny odcień. Myślę, że jako rozświetlacz będzie idealny. Ja wiem, że kiedyś tylko używałyśmy takich szampańskich rozświetlaczy, ale teraz po prostu, <laughs> jeśli chodzi o rozświetlacze, to jest taki szał, że możemy używać praktycznie wszystkiego, co nam się tylko podoba. Kolejny tutaj odcień to jest taki e, ciepły, dosyć głęboki, e, szampańsko-złoty odcień. Czyli taki, bym powiedziała, e, dosyć mm, popularny odcień, jeśli chodzi o rozświetlacze, bo e, większość osób właśnie tego typu rozświetlaczy używa, takich ciepłych. E, ten odcień tutaj po środku to bym go mm, określiła jako taki bronzer rozświetlający bardziej e, lub rozświetlacz dla osób z e, głębszą, z ciemniejszą karnacją, e, bo dla mnie <laughs> osobiście, czy dla typowych o, po prostu Polek, dla nas, które mamy dosyć jasną tą karnację, chociaż ja jestem teraz opalona, ale mimo to e, myślę, że ten odcień jedynie może dla nas zadziałać jako bronzer. No i tutaj ten ostatni, typowo szampański e, rozświetlacz, którego myślę, że większość z nas ze spokojem będzie mogła używać, bo jest to taki typowy właśnie bardzo popularny odcień, jeśli chodzi o rozświetlacze. Ok, teraz zrobimy sobie swatche. E, będę robiła swatche na ręku, będę Wam pokazywać, który odcień testuję i sprawdzam. Zacznijmy od tego może złotego odcienia. Taki to jest typowo cieplutki właśnie e, kolor złota. I zobaczcie, on jest, za chwilę Wam pokażę to wszystko z bliska, ale na tę chwilę mogę Wam pokazać, że fajnie jest napigmentowany. Troszeczkę dołożę, żebyście mogli lepiej tam właśnie z daleka zauważyć. Dosyć mocno jest napigmentowany i to jest zdecydowanie taki żółciutki odcień, który jeśli chcemy właśnie my używać, jeśli jesteśmy troszkę bardziej opalone, to spokojnie możemy, ale w takich myślę, że bardzo małych ilościach, żeby po prostu nie przesadzić i nie zrobić sobie żółtej plamy na twarzy, ale mimo wszystko myślę, że będzie piękny. Następnie sięgam po drugi rozświetlacz i jest to taki Um, wyglądał na bardziej brzoskwiniowy w paletce, a jak widzicie na ręku jest dosyć chłodny, właśnie trochę taki lawendowo-różowy, ale również przepiękny. Już Wam pokazuję, to jest ten rozświetlacz, a wygląda na taki naprawdę e, dosyć mocno różowy. Kolejny rozświetlacz, którego zrobimy sobie swatcha, to będzie ten, którego jestem najbardziej taka ciekawa, czyli ten lawendowy. Zobaczcie, jaka jest pigmentacja, no coś niesamowitego. I robię go tutaj obok. Spójrzcie, on jest mega napigmentowany, no po prostu niesamowity, bardzo chłodny odcień. Myślę, że będzie idealny dla e, tych z nas, które są blade bardzo i myślę, że u bladych osób będzie wyglądał przepięknie, u osób z bardzo jasną karnacją będzie to po prostu coś niesamowitego, coś przepięknego. Ok, kolejny odcień, czyli to różowe złoto, takie typowo różowe złoto. Wow, przepiękne. Coś cudownego po prostu. Zobaczcie, on również będzie przepiękny jako cień na powiece. Ogólnie wszystkie te rozświetlacze możecie też używać jako cień na powiece. Pokażę Wam jeszcze z bliska, to lepiej zobaczycie, bo ja tutaj e, patrzę sobie w lusterku i po prostu ten <laughs> odcień. To jest coś niesamowitego. Będę go na pewno używać jako cienia, bo strasznie mi się podoba. E, właśnie myślę, że będzie idealny na całą powiekę jako taki rozświetlający cień. No coś pięknego. No i przechodzimy do tych większych rozświetlaczy. Zaczniemy sobie tutaj od tego takiego e, ciepłego, złotego odcienia. Jest też mega napigmentowany. Ta pigmentacja mnie powala i trochę się boję, że jak nałożę na twarz, to będzie nawet zbyt intensywnie. No zobaczcie, coś pięknego. Tutaj go mam. Takie typowe, ciepłe złoto. Kolejny ten środkowy, najciemniejszy odcień. Nakładam go obok. Boże, no zobaczcie, no coś pięknego. E, tak jak mówię, troszkę by był dla mnie za ciemny jako e, typowy rozświetlacz, ale tak jak teraz patrzę, na ręku nie jest aż tak mega ciemny, więc może troszeczkę tutaj, em, aby rozświetlić róż na policzkach, będzie przepiękny. No. <laughs> Mega cudowne, takie troszeczkę ciemniejsze złoto, troszeczkę taki miedziany odcień. Przecudowny. No i ostatni, ten najjaśniejszy odcień. Również pigmentacja powalająca. I kolor jest prześliczny. Tutaj go mamy. Jest, mam wrażenie, że troszeczkę mniej błyszczący od pozostałych odcieni. Jest bardziej taki stonowany, ale mimo to jest po prostu piękny. I też myślę, że będzie idealny dla osób troszeczkę bledszych, e, dlatego że jak widzicie jest naprawdę jasny. I teraz e, patrząc na te odcienie tutaj na ręku, myślę, że idealny dla mnie, dla mojej karnacji byłby e, ten odcień tutaj. Po prostu pięknie by podkreślił właśnie taką lekko opaloną skórę lub też ten e, takie różowe złoto. Więc przejdziemy sobie do nałożenia któregoś odcienia, już nie mogę się doczekać. Ok, więc jeszcze z bliska takie spojrzenie na swatche.
Mam nadzieję, że aparat wyostrza. Jak widzicie, tutaj u góry mamy e, te trzy większe rozświetlacze o większej pojemności i tu na dole mamy wszystkie cztery te e, małe. To jest ten lawendowy odcień, a ten zobaczcie, jak wygląda na różowy i taki jest troszeczkę delikatniejszy. Więc myślę, że też będzie piękny dla bledszych troszeczkę osób. Ale moim ulubionym jest chyba zdecydowanie ten odcień. No, zobaczcie. Coś niesamowitego. Przepiękne. Ok, i przejdziemy sobie do nałożenia rozświetlaczy na twarz i będę nakładać y, moim ulubionym ostatnio pędzelkiem do rozświetlania. Jest to pędzelek właśnie ten e, z Nanshy Fan Brush. Jest to nowość w firmie Nanshy, więc serdecznie Wam e, polecam, bo naprawdę świetnie się sprawdza. Ja uwielbiam te pędzle, e, te pędzle takie wachlarzykowe e, i myślę, że dzisiaj użyję sobie tego tutaj właśnie odcienia, który powiedziałam, że najbardziej by mi odpowiadał. Więc nabiorę go sobie na pędzel. Troszeczkę nadmiar strzepię, żebym nie miała zbyt intensywnego odcienia, bo jak widziałyście, one są mega napigmentowane. I nakładam, tak jak zwykle, nałożyłabym rozświetlacz. I zobaczcie, co pięknego pojawia się na mojej twarzy. Pięknie odbija światło. I za chwilkę sobie zobaczymy, czy, czy to jest właśnie taka bardziej tafla, czy troszkę bardziej będzie taki drobinkowy ten rozświetlacz. Jest mega intensywny. Nie wiem, czy jesteście w stanie zobaczyć tą intensywność, ale po prostu, no, cudowna tafla odbijająca światło. Nie widzę tutaj takich intensywnych drobinek. Właśnie bardziej jest to takie piękne odbicie światła. Jestem zachwycona, naprawdę. To nie jest... Ja nie dostałam tej paletki, kupiłam ją za własne pieniądze, więc to nie jest jakaś um, reklama. Nałożę również troszkę tutaj na nos dla takiego rozświetlenia. I odrobinkę tego cienia również nałożę na tutaj nad, nad ustami. I myślę, że jednak się nie powstrzymałam i paznokcia wsadziłam właśnie w rozświetlacz. I użyję odrobinkę tego e, odcienia w różowym złocie. Bo no, nie mogę się powstrzymać, jest przepiękny. Więc nakładam trochę na pędzel, strzepuję nadmiar i będę go nakładać odrobinkę poniżej tego rozświetlacza, który już nałożyłam. Delikatnie na niego zachodząc, żeby te dwa odcienie ze sobą tak fajnie zmieszać. No wygląda to po prostu prześlicznie. Wygląda, jakbym miała troszeczkę takiego różu błyszczącego pod spodem. Ok, więc jeśli chodzi o tą recenzję, to myślę, żeby było na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu recenzji e, jakichś produktów takich pojedynczych, to dajcie znać, na pewno postaram się więcej takich filmów robić. E, I tak jak mówię, to by było na tyle. Jeśli chodzi o tą paletkę, to moim zdaniem jest zdecydowanie warta zakupu. Nie będziemy w stanie jej tak naprawdę zużyć, przyznajmy się, chyba do końca życia.
E, zwłaszcza z moją ilością różnych rozświetlaczy, ale i tak myślę, że będę jej bardzo często używać, bo tutaj mamy pełen przekrój różnych kolorów, których możemy używać w dowolnych konfiguracjach, czy też solo, więc serdecznie Wam polecam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!